Najlepszy chyba w tej lidze ofensywny pomocnik. Miałem przyjemność grać z nim w kilku ekipach. Fantastyczne prowadzenie piłki, bardzo dobry strzał. No, to jest człowiek z tych, którzy robią przewagę w czasie, w czasie meczu.
Dzięki Zdziśkowi wygraliśmy wiele tytułów. W zasadzie to bym powiedział, że od jego przyjścia do drużyny dopiero w zasadzie rozpoczęło się też pasmo, pasmo zwycięstw.
Brawo, Zdzisiu! Super Solek piła!
To podawał?
Solka. Brawo!
Moimi największymi sukcesami dotychczas w Lidze Bemowskiej no to są mistrzostwa zdobyte z Chemikiem Bemowo, z, dru z drużyną, w której najczęściej najwięcej meczów rozegrałem. Uważam, że też sukcesem jest król strzelców Ligi Halowej zdobyty z drużyną Satelitos, której już niestety nie ma. No i oczywiście król strzelców zdobyty z drużyną A S P N na Lidze Naturalnej i król strzelców zdobyty z Wariatami Kuchara, bo to też jest drużyna wyjątkowo mi bliska. Pozdrawiam tutaj Kuchara. Grałem w Satelitos, tak jak mówiłem, grałem nawet i w All for One, grałem w A S P N, Bemowo, której drużyny też już nie ma i tu pozdrawiam Rataja. Grałem też, no gram jeszcze w Kierownikach yy, z Burzą i z chłopakami na Naturalnej. Tam się może nie tak często pojawiam, ale zdarzyło mi się na przykład wczoraj i też coś tam trafiłem. No i też była taka drużyna, która się nazywała Chaos. Pozdrawiam Kamila Mariusza Tarapacza, którego gonię w bramkach, ale to była drużyna, no <clears throat> mieliśmy duże ambicje, a skończyło się tym, że spadliśmy z ligi i to w sumie uważam za swoją największą porażkę w Lidze Bemowskiej.
Znakomity piłkarz, bardzo utalentowany człowiek na wielu płaszczyznach. Ogólnie znamy się, lubimy, tak myślę. No, co mogę powiedzieć więcej? No, znamienita osobistość, na pewno ikona tej ligi.
Piotrek jest bardzo pozytywnym człowiekiem, co się potem przekłada też na grę w piłkę nożną, czyli jeżeli nam tam nie idzie, jeżeli są jakieś problemy, to zawsze się nakręcamy pozytywnie, nie ma jakichś większych spin między nami. Myślę, że chłopak ma papiery na granie, żeby w takich ligach być jednym z czołowych zawodników.
To, że Piotrek jest osobą, na którą zawsze można liczyć, która zawsze pojedzie po pijanego kolegę, to jest naprawdę niesamowita wartość, e, którą, którą daje drużynie, również właśnie poza boiskiem.
Tak jest! Tak jest! Brawo!
Ostatnio tak, trafiłem dwieście, dwusetną bramkę, to było w meczu Chemika z Moszną. Dzięki wielkie dla Graby, dlatego że on mi wyłożył na pustaka. No i tak jak mówiłem, praktycznie z tych bramek myślę, że siedemdziesiąt pięć procent padło na pustaka. Powiedziałbym, że osiemdziesiąt procent padło z lewej nogi. No i tutaj myślę, że przyszedłbym do jednej z ładniejszych bramek, które strzeliłem, a było to, to była to bramka zdobyta klatką piersiową. To Webster zagrał mi tak, że nie wiedziałem zupełnie, co z tym zrobić i rzuciłem się na piłkę, a klatki piersiowej raczej nie mam, więc uważam to za, za wyczyn w moim przypadku, bo to jest zwykła deska do prasowania. No i zdobyłem bramkę deską do prasowania. Pierwszą bramkę w Lidze Bemowskiej trafiłem w dwa tysiące jedenastym roku. Tak naprawdę w Lidze Bemowskiej zacząłem grać jako Piotr Dzisiów w, w Lidze Halowej dwa tysiące dwunastym, ale wcześniej, i to były moje pierwsze występy, grałem pod pseudonimem Warcisław Łoś w drużynie Stare Bemowo i to była Liga Szóstek na Szobera, dwa tysiące jedenasty rok. No i tam strzeliłem swoje pierwsze bramki, miałem pierwsze asysty.
Tak.
Jutro powinien wiedzieć.
Jest Piotrek!
Wzór, kurczę, demon mały, dzik. Pracuś, maszyna do strzelania bramek.
No, zawsze biega gdzieś tam w bocznych sektorach boiska, ja zawsze gram na środku, więc mi bardzo pasuje jego ruchliwość, pokazywanie się do piłki, to, że dobrze ją, to, że dobrze nią operuje, dobrze się wychodzi do pozycji, dobrze się ustawia. Więc ogólnie z Piotrkiem dziś, dzisiaj mi się bardzo dobrze gra, jeżeli chodzi o taką współpracę między pomocnikiem a bocznym pomocnikiem.
Jest osobą, bez której ciężko wyobrazić sobie w ogóle przyszłość drużyny Chemika. Jest to człowiek niesamowicie zaangażowany w kwestie organizacyjne, dający również bardzo dużo na boisku.
Zanim y, zacząłem grać w Lidze Bemowskiej, y, czyli w dwa tysiące jedenastym roku, to był ten sam rok, w którym wróciłem po sześciu latach do Polski. Y, mieszkałem w Londynie, gdzie studiowałem, y, troszeczkę grałem na dużym placu, myślę, że to była jakaś około ósmej ligi. Y, no i po jakimś czasie zdecydowałem się na treningi indywidualne, takie z, z dosyć y, poważnym trenerem, po czym y, poszedłem na testy na, do drużyny, która wtedy grała w pierwszej lidze angielskiej futsalu. Następnie zrobiliśmy awans do Ekstraklasy angielskiej futsalu, gdzie rozegrałem dziewięć spotkań, strzelając siedem bramek. W sumie i to chyba y, pierwszy jakiś taki polski akcent w angielskiej Ekstraklasie futsalu.
Tak jest! Brawo, Zdzisiu!
Widać jednak u niego duże doświadczenie i właśnie na małym polu gry i na dużym, gdzie może świetnie wykorzystać swoją dynamikę i, i ze swoimi umiejętnościami no, po prostu sieje popłoch w drużynie rywala, mijając, mijając obrońców wręcz jak tyczki.
Fantastyczny strzelec. No i to, co ważne, zawsze gra fair, tak? To znaczy ja nie widziałem nigdy, żeby ostro sfaulował, żeby komuś zrobił krzywdę, kłócił się. No, on jest spokojnym raczej człowiekiem, który robi swoje na boisku.
Bardzo chciałbym grać jak najdłużej, ile zdrowie da. Na szczęście nie jestem najcięższy, więc póki co stawy się jeszcze trzymają, ale wspomagam się różnymi stabilizatorami. No i tutaj chciałbym być takim, myślę, jogasem, zawodnikiem, no to, to, to będzie Totti Ligi Bemowskiej, tak bym, tak bym nazwał Jogasa i, i bardzo chciałbym tak długo jak on mieć okazję kopać się po czole.